Witam. Dzisiaj dalej czytamy na temat potopu. Kwestia dokładniej omawiana to, jak Bóg zamyka drzwi. Tu jest napisane tak w siódmym rozdziale. Gdy weszły po parze do Noego do arki, samiec i samica, każda istota żywa, jak Bóg nakazał Noemu, Jahwe zamknął za nimi drzwi. A gdy czytamy wcześniej w wersecie dziesiątym, a gdy upłynęło siedem dni, wody potopu spadły na ziemię. Dlaczego Bóg czekał siedem dni? Może czekał po to, aby ludzie się jeszcze nawrócili? Zobaczmy może Księgę Objawienia chociażby, trzeci rozdział, wersety od dziewiętnastego do dwudziestego. Ja wszystkich, których kocham, karcę i ćwiczę. Bądź więc gorliwy i nawróć się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli, jeśli ktoś posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Czyli to pokazuje, żebyśmy otwarli swoje serca dla Boga, żebyśmy zaczęli Go szukać w naszym życiu, żebyśmy się opamiętali. Kto wie, jakby to przez te siedem dni przed potopem się to wszystko wydarzyło, gdy Bóg jeszcze nie zamknął drzwi arki, bo dopiero zrobił to po siedmiu dniach. Wersety wcześniej pisze tak: to mówi święty, prawdomówny, ten, co ma klucz Dawida, ten, co otwiera, a nikt nie zamknie, i ten, co zamknie, a nikt nie otwiera. Znam twoje czyny. Oto postawiłem w darze przed tobą drzwi otwarte. Na dzień dzisiejszy widzimy, że drzwi są otwarte dla każdego. Każdy może jeszcze się nawrócić. Jak czytaliśmy chociażby siedemnasty rozdział Ewangelii Mateusza, tam jest napisane, że życie wieczne jest poznawanie Ojca oraz Syna. Czy robimy to? Czy pragniemy Go lepiej poznać? Czy chcemy być w środku, powiedzmy, tej arki, w środku z Chrystusem? Czy czekamy, aż Bóg zamknie te drzwi i będziemy na zewnątrz? Póki co są otwarte. Także zachęcam każdego, aby każdy przyjął do swego serca Chrystusa.